Cześć, z tej strony Kuba, witam serdecznie na kanale Prorowery.pl. Jeżeli obserwujesz nasz kanał już od jakiegoś czasu, to pewnie zdajesz sobie sprawę, że mimo tego, że bardzo lubię poruszać się, jeździć, recenzować różnego rodzaju rowery, to tak naprawdę mam jedną dyscyplinę w ogóle w całym kolarstwie, ogólnie rzecz biorąc, którą bardzo, bardzo lubię i która jest moją ulubioną. Jest to wszelkie maści kolarstwo grawitacyjne, od enduro przez DH, na dirtach oczywiście kończąc. I mimo tego, że moje przygotowania w trakcie off-seasonu skupiły się na zupełnie czymś innym, aniżeli na jeżdżeniu właśnie grawitacyjnym, to bardzo, ale to bardzo nie mogłem się doczekać, aż trafi do mnie na testy tutaj do recenzji jeden model. Moim dzisiejszym gościem jest pokaz możliwości Centrum Badawczo-Rozwojowego, które jest powiązane z firmą Romet. Rower, który ma w sobie bardzo, ale to bardzo wiele technologicznych aspektów, których na pierwszy rzut oka najzwyczajniej w świecie nie widać. Przed Państwem Romet Dagger 2.0. A więc takim krótkim oczywiście słowem wstępu polecimy oczywiście tak jak zwykle z naszymi testowymi rowerami, czyli porozmawiamy sobie najpierw o specyfikacji, co znajdziemy w tym modelu pod względem komponentów, ale nie tylko, bo też także pod względem technicznym. Później oczywiście porozmawiamy sobie o cenie tego roweru, a na końcu dzisiaj troszkę mniej powiemy sobie, dla kogo jest to rower, bo wydaje mi się, że to także wybrzmi, kiedy opiszemy sobie, jak ten rower się zachowuje, a właśnie się na tym skupimy, jak ten rower tak naprawdę jeździ, co nam dają te wszystkie tutaj rozwiązania, jak się na tym rowerze czujemy i tak dalej, i tak dalej. Więc dzisiaj takie trzy segmenty. Tak jak na wstępie powiedzieliśmy, mamy tutaj przed sobą rower Romet Dagger 2, 2.0, 2.0, jakkolwiek zwał, tak zwał. I jest to zasadniczo model Jeżeli spojrzymy sobie na skok tego roweru i porównamy sobie do tego, co powiedzieliśmy ostatnio, opisując rowery MTB, rower ma 150 mm z przodu, 140 mm z tyłu, a więc zawieszeniowo jest to tak naprawdę trailówka, ale kiedy przyjrzymy się do geometrii tego roweru, będzie on miał bardzo endurowe zacięcie, a więc to jest to rower z pogranicza właśnie rowerów trailowych i rowerów enduro. Rower jest zbudowany oczywiście na kołach 29 cali, ma przedni, tylny amortyzator, tak jak możemy zobaczyć, i parę technologicznych, nie tylko geometrycznych, ale także jeżeli chodzi o systemy, które tutaj się znajdują, ma bardzo wiele ciekawych elementów. Pochylmy się nad tym, co ten rower wyróżnia w pierwszej kolejności od innych endurówek, które znajdziemy na rynku. Poza tym, że mamy właśnie ramę, która jest wykonana z aluminium, tutaj nie mamy karbonu, chociaż kto wie, może w przyszłości zobaczymy wersję z karbonem. To tak naprawdę jest to rama bardzo uniwersalna, szczególnie, że łączy właśnie trailówkę, która no ma być zwinna i tak dalej, ale właśnie z endurówką. Tutaj trailówkowy bardzo będziemy mieli tylny trójkąt, przedni trójkąt, przód ramy będzie miał bardzo, bardzo długi reach, a więc rower jest zarówno i stabilny na szybkich, ale także potrafi być, jak na koła oczywiście 29, jak potrafi być zwinny także w zakrętach. Wszystko, co wyróżnia ten rower i największa magia dzieje się właśnie tutaj w zawieszeniu. Na pierwszy rzut oka zobaczymy, że mamy najprostszy na świecie system, tak naprawdę jednozawiasowy. No dzisiaj byśmy powiedzieli, że no w świecie enduro czterozawias no to jest konieczność. To jednak nie jest to zwyczajne jednozawiasowe tutaj zawieszenie. Przede wszystkim rozróżnia je tutaj autorski, rometowski, nigdzie tego więcej nie znajdziemy, ogólnie w rowerach tego typu, system, który się nazywa FlexStay. Tutaj o właśnie, to jest ten tutaj system, na razie go nie widzimy, a ogólnie rzecz biorąc jest to o ta tutaj górna rura tylnego trójkąta. Co ona robi? Ona w trakcie jazdy jest zrobiona troszkę z innego tutaj aluminium. Ja tego tutaj też nie zaprezentuję oczywiście, bo to jest dosyć twarde, ale w trakcie jazdy, kiedy pracujemy bardzo mocno na rowerze albo spotkamy jakieś większe przeszkody, ta rura górna się ugina odrobinkę, niedużo. Nie tak, żeby nam się to wszystko oczywiście połamało. Mamy tutaj z tego, ona jest wykonana jeszcze raz z innego stopu, tutaj aluminium, żeby tak mogła tak robić, tutaj tak pracować. Co nam to daje? Mimo tego, że mamy jednozawiasowe zawieszenie, które jest bardzo progresywne, bardzo czułe, szczególnie na początku skoku i razem z im dalej w skoku amortyzatora, tym bardziej się utwardza, tak to nam dodaje jeszcze więcej właśnie pracy amortyzatora, miękkości, czułości w początkowej fazie skoku, czyli w trakcie najeżdżania na jakieś mniejsze przeszkody, mało wystające kamienie, kiedy jedziemy po jakichś luźnych kamieniach na przykład, też to bardzo mocno czuć. Jest to bardzo fajny system i taki pokaz trochę umiejętności tego, co potrafi Romet zrobić właśnie w tych droższych rowerach, prawda? Dla mnie osobiście to bardzo fajnie działa i bardzo przyjemnie się sprawdzało. Ten element właśnie głównie wyróżnia ten rower od innych rowerów enduro. Gdzie znajdziemy taki system? Czasami w rowerach cross country. Nie wiem, czy jest rower enduro, który ma takie tutaj właśnie rozwiązanie. W cenie roweru, o której oczywiście za chwilę, wydaje mi się, że na pewno takiego rozwiązania nie znajdziemy nigdzie. Omówiliśmy już sobie system FlexStay, przejdźmy teraz już do poszczególnych komponentów roweru. Jeżeli chodzi o amortyzację, to znajdziemy tutaj amortyzację firmy RockShox. Bardzo znaną, lubianą, a także bardzo prostą, jeżeli chodzi o kwestię serwisowania. Jeżeli chodzi o przód, to mamy RockShox Revelation z systemem komory powietrznej Debonair, z możliwością kompresji, ustawienia sobie, a także reboundu. Bardzo prosty, ale także spełniający swoją funkcję amortyzator. Z tyłu zaś znajdziemy naprawdę fajną perełkę, jeżeli chodzi o amortyzatory, bo na rowerze znajduje się amortyzator RockShox Super Deluxe. Oczywiście, tak jak już mówiliśmy, 140 mm skoku amortyzatora. Jest to jeden z moich w ogóle ulubionych amortyzatorów powietrznych aktualnie z oferty firmy RockShox. Zdecydowanie lepiej sprawdza się aniżeli Monarch, który potrafi przymulać i jest bardzo czuły na warunki atmosferyczne. Jeżdżąc na tym rowerze, mimo nawet minusowych temperatur, nie czułem, ażeby zamulał. Oczywiście był, jak każdy amortyzator, podatny na tego typu warunki, ale zaraz po rozgrzaniu, po krótkiej pracy pracował bardzo, bardzo fajnie. Możemy go zrobić naprawdę bardzo progresywnym amortyzatorem, który oczywiście uzupełnia cały system jednozawiasowego zawieszenia i system FlexStay, o którym wcześniej wspominaliśmy. Możemy go sobie zrobić naprawdę bardzo, bardzo progresywnie, czyli miękko na początku i do końca skoku coraz bardziej twardo, aż w końcu na samym końcu skoku skała. W rowerze, jeżeli chodzi o napęd, znajdziemy pełną grupę Shimano XT. Zarówno manetka, korba, jak i tylna przerzutka właśnie pochodzą z tej jakże udanej w Shimano grupy. Tył, jak na porządną endurówkę oczywiście przy obecnych standardach przystało, znajdziemy oczywiście z tyłu 12 przełożeń. Tak jak już na takim maszynie przystało, także mamy system w przerzutce Shadow Plus, czyli tak zwane sprzęgło, które blokuje nam pionowy ruch przerzutki w trakcie jazdy w cięższym terenie. Napęd mamy ze sobą, przejdźmy do kół. Tak jak już mówiłem, mamy koła 29 cali.
I są to koła z firmy DT Swiss. Zarówno piasty, jak i obręcze. Obręcze DT Swiss M1700 możemy znaleźć często bardzo w maszynach cross country, ale niech nas to nie zmyli, że tutaj mamy to na endurówce. Mają one bardzo fajny stosunek co do nie tylko ceny, ale przede wszystkim wagi i do jakości. Piasty są no już w tym wypadku koniecznie, jeżeli chodzi o koło 29 do grawitacji, muszą być już i są w systemie Boost. Opony, jakie znajdziemy, to Michelin Wild Enduro w rozmiarze 2,40, jednak spokojnie możemy zamontować w tym rowerze odrobinę szersze opony, jeżeli tego potrzebujemy, jedziemy gdzieś do bike parku i tak dalej. Myślę, że 2,50 na spokojnie wejdzie. Kto wie, może nawet niektórych producentów 2,60 by się zmieściło. Myślę, że 2,50 to jest taka spokojna granica, gdzie na pewno wsadzimy oponę i będzie miała ona miejsce jeszcze na wszelkie maści brud i tak dalej. Oczywiście cały rower, szczególnie w warunkach zjazdowych, musi taki rower mieć odpowiednią siłę hamowania i za właśnie hamowanie odpowiadają tutaj hamulce Shimano XT. Ktoś powie, że to są hamulce bardzo często w cross country, a nieprawda, bo mam 4 tłoki zarówno z przodu, jak i z tyłu. Jest to wersja tych hamulców przeznaczona właśnie pod cięższą, ścieżkową jazdę. Jeżeli chodzi o wszelkie maści inne komponenty, czyli kierownica i mostek, wszystko to pochodzi ze stajni Core. Jeżeli chodzi o siodełko, znajdziemy tutaj siodełko Selle Italia Kubik i całość oporządzenia uzupełnia oczywiście w takim rowerze konieczna sztyca regulowana. Ok, przejdźmy sobie teraz szybko do ceny. Romet Dagger 2.0 kosztuje aktualnie 15 999 zł. Mówiąc kosztuje aktualnie, oczywiście mam na myśli cenę, którą aktualnie znajdziemy na stronie producenta. Ten rower nie jest jeszcze dostępny, jest to, tak jak mówiłem, maszyna testowa na razie, ale pojawić się on powinien już w tym roku, mimo tego, że był już zapowiedziany o wiele, wiele wcześniej i często artykuły możemy znaleźć z poprzedniego już sezonu. Mam nadzieję, żywię głęboką nadzieję, że ten rower znajdzie się w sklepach, bo jest naprawdę, naprawdę bardzo fajny. <laughs> Nie wiem, jak bardziej go określić, jest bardzo się przyjemny na nim jeździ i myślę, że znalazłby szerokie grono odbiorców z racji swojej uniwersalności, o której za chwilę. A więc tak, czy to jest cena za endurówkę, trailówkę, tego typu rower na miejscu? Te rowery oczywiście z racji tego tylnego zawieszenia, dodatkowych aspektów technicznych, no i także komponentów, które no nie mogą być naprawdę takie intro, szczególnie mam tu na myśli hamulce i amortyzację. Oczywiście te rowery będą odrobinę tutaj droższe i trzeba się z tym liczyć, szukając w pełni zawieszonego roweru do trailu i do enduro.
Cena jest jak najbardziej tutaj uzasadniona, dostajemy naprawdę bardzo fajne zawieszenie. Jeżeli chodzi o przód, jest, nazwijmy to ok w tym przedziale cenowym, ale jeżeli chodzi o tył, no mamy Super Deluxa, to jest bardzo, ale to bardzo, jeszcze raz powiem, fajny i porządny amortyzator. Wydaje mi się, że nie ma tutaj potrzeby przyszłego upgrade'u. No jak komuś ktoś potrzebuje, nie wiem, na przykład Chargera, można wymienić sobie oczywiście tłumik w tym rowerze, czy w ogóle te wszystkie elementy amortyzacji z RockShoxa są bardzo często kompatybilne między modelami, a więc tutaj jest możliwość także upgrade'u. Ten system, który tu się znajduje, oczywiście system FlexStay, to jest element, który no także generuje troszkę dopłacenia, bo nie mamy tutaj prostego, standardowego jednozawiasu, ale mamy tutaj dodatkowy nakład i tak naprawdę jest potrzeba wyprodukowania tego systemu w odpowiedni także sposób, więc tutaj cena nam automatycznie rośnie. A więc mamy tutaj cenę tak naprawdę taką <laughs> wypośrodkowaną, nazwijmy to, i bardzo uczciwą, jeżeli chodzi za to, co ten rower oczywiście nam oferuje. Z tym modelem jest także bardzo fajna sprawa, jeżeli chodzi o w ogóle platformę Dagger. Bo poza 2.0 Daggerem, który jest droższy, ma lepsze komponenty i tak dalej, jeżeli ktoś szuka roweru do enduro, do trailu, takiego bardzo, bardzo intro i w miarę taniego, to Dagger 1.0, 1.0, Dagger 1 kosztuje poniżej 10 tysięcy złotych aktualnie. A więc jeżeli ktoś szuka roweru tego typu, ale za naprawdę małe pieniądze, potrzebuje dożywotniej gwarancji, która jest oczywiście na ten rower, i w ogóle chce rozpocząć tego typu przygodę z kolarstwem grawitacyjnym, to ma do tego bardzo fajną platformę. Dodam tylko, że u wielu producentów, mam tu na myśli teraz jednego, ale nie powiem jakiego, raz ze wzrostem tych cen i w ogóle modeli rowerów, bardzo często jest tak, że im droższy rower, tym więcej systemów właśnie dostajemy. Tutaj sprawa wygląda w taki sposób, że płacąc poniżej 10 tysięcy za 1.0, Daggera 1.0, dostajemy nadal wszystkie systemy, włącznie z systemem FlexStay z tyłu zawieszenia, a więc tańszy model nie oznacza rezygnacji z tego typu tutaj udogodnień i dodatków. A więc Dagger 2.0 aktualnie 16 tysięcy bez złotówki. Wydaje mi się, że to jest uczciwa cena. Jak ktoś będzie potrzebował tańszego roweru na trochę tańszym sprzęcie, mamy poniżej 10 tysięcy Daggera 1.0, który oczywiście jak mi wpadnie, to oczywiście zrecenzuję i powiem, jak on się ma właśnie jakościowo do wyższego modelu. A teraz przejdźmy do tego, dla kogo tak naprawdę jest to rower. Okay, zwykle tutaj mówię o tym, <laughs> dla kogo jest to rower i w ogóle, i zwykle znajduję dwie grupy odbiorców. Tutaj powiem wprost. Dagger, sama platforma jest dla tych, którzy szukają roweru bardzo uniwersalnego, z pełnym zawieszeniem, taki, który sobie poradzi właśnie w górach, w bike parkach, na lżejszych trasach przy odrobinie więcej skilla. Poradzi sobie również na czarnych i tych najbardziej wymagających. I jest to o tyle platforma uniwersalna ze względu oczywiście na skok, że także sobie poradzi jako rower rekreacyjny, takiego, który możemy używać cały sezon, a nie tylko będąc na przykład w górach.
Jeżeli chodzi o takie nasze tutaj Podlasie, jest to rower wręcz, przynajmniej dla mnie osobiście, idealny. Mogę sobie spokojnie na nim dojechać na miejscówkę, 170-180 skoku, nie zje mi tego wszystkiego po drodze gdzieś tam i energii i w ogóle. Skok jest tu w zupełności wystarczający, jeżeli chodzi o przeszkody, które możemy tutaj znaleźć, a także mogę sobie z nim zrobić spokojnie cardio na zablokowanych amortyzatorach po mniej wymagających ścieżkach. Jest to bardzo, ale to bardzo fajna platforma, jeżeli chodzi właśnie o uniwersalność. Mamy połączenie właśnie roweru takiego trailowego z rowerem enduro. Skok nam tutaj nie robi problemów, jeżeli chodzi o podjazdy, nie pompuje aż tak mocno na tych podjazdach. Oczywiście jest to charakterystyka rowerów z jednozawiasem z tyłu, że one odrobinę zawsze będą na podjeździe odrobinę bardziej pompować. Gdybyśmy mieli tutaj o wiele większy skok, nawet mimo blokady kompresji, w takiej sytuacji nadal by się trochę nam odrobinę pompował. Tutaj nie odczuwam aż tak tego problemu, a nawet bardzo często na jakichś podjazdach, gdzie były korzenie, kamienie, bardzo często kompresję zostawiałem otwartą, żeby sobie no po prostu <laughs> umilić jazdę pod górę. Nie zależało mi na szybkim wjeździe, ale na komfortowym wjeździe, żeby zakonserwować mimo wszystko troszkę tej energii, wolniej odrobinę wjeżdżając. Fajnie to wszystko funkcjonuje. System FlexStay także tutaj czyni ten rower bardzo czułym na małych kamieniach, na małych korzeniach, przeszkodach. On tutaj na początku skoku jest najbardziej odczuwalny, że te górne widełki tylnego trójkąta nam się uginają oczywiście odrobinkę. I fajnie to naprawdę działa. To oczywiście się sprawdzi w jeździe takiej bardziej, no tak naprawdę rekreacyjnej, gdzie rzeczywiście nie potrzebujemy wykorzystywać tego całego skoku, ale potrzebujemy tego komfortu na początku skoku. Oczywiście także ten element progresywny bardzo fajnie działa przy jeździe typowo bike parkowej i ścieżkowej, nie łomocząc nie wiadomo jakich tras, gdzie rzeczywiście w trakcie na przykład najazdu na wybicie potrzebujemy odrobinkę więcej tego przygniecenia w środku skoku. Nie możemy pozwolić, żeby liniowo nam cały amortyzator się praktycznie zapadł na samym wybiciu, no bo potem wiadomo, jeżeli rebound będziemy mieli źle ustawiony, no to wywali na ryj oczywiście, tak, w takiej sytuacji, więc no tutaj te zawieszenie jest właśnie takie bardzo uniwersalne, gdzie ono mogłoby się nie odnaleźć, przede wszystkim tam, gdzie potrzebujemy odrobinę więcej sztywności, z racji tego, że jednozawiasy są troszkę mniej sztywne, ten system FlexStay też nam troszkę tutaj się buja, a więc tutaj najzwyczajniej w świecie największym problemem byłyby bardzo ciężkie trasy zjazdowe. W takiej sytuacji byśmy musieli wywalić wszystkie tokeny z tego amortyzatora i praktycznie uczynić go jak najbardziej liniowym, a i to niekoniecznie może nam tutaj sprawiać dużo przyjemności z jazdy. A więc jeżeli jest jakaś grupa, dla kogo bym nie polecał aż tak tej maszyny, to grupa osób, które naprawdę celują w najcięższe trasy górskie, jakieś piony, łomoty i tak dalej. Z racji tego, że w takiej sytuacji lepiej by się o wiele sprawdziło zawieszenie czterozawiasowe z systemem na przykład Horsta i tak dalej. Minusy tego zawieszenia oczywiście rower próbuje kontrować. No mamy koła 29, które właśnie w cięższym terenie będą się po prostu lepiej najzwyczajniej w świecie toczyć, po korzeniach, po kamieniach, po jakichś półkach, nie wiem, a po typowej bike parkowej polskiej przeszkodzie, czyli belce zamontowanej w ziemię.
On będzie się toczył oczywiście lepiej, taki rower. W rowerze także mamy bardzo długi reach, jeżeli chodzi o tego typu maszynę z takim skokiem. I tylny trójkąt właśnie, więc tutaj stara się ten rower być zarówno i zwinny, szczególnie w zakrętach właśnie tym tylnym trójkątem, nadrabiając trochę koło 29 cali, ale z drugiej strony poprzez reach daje nam tej troszkę więcej stabilizacji właśnie na przykład na prostych, szybszych zjazdach. Ten rower stara się być z całych swoich sił jak najbardziej uniwersalnym rowerem, nie tylko do takiej jazdy typowej, rekreacyjnej, ale także do cięższych zastosowań. Więc myślę, że dobry byłby właśnie dla osób, które rozpoczynają także jazdę na tego typu rowerze, a żeby się nauczyć wielu, wielu, wielu rzeczy już na większym kole, albo będzie też bardzo dobry w rękach osób już bardziej doświadczonych. Na takim rowerze takie osoby mogłyby spokojnie atakować już jakieś bike parki, na cięższych trasach jeździć i tak dalej. Słuchajcie, z mojej strony to było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. <laughs> Pewnie było słychać, że jestem zajarany w ogóle kwestią tego roweru i w ogóle. Mam nadzieję, że Wam się w tej recenzji spodobał tak samo jak mi. Jeżeli będziecie mieli na nim okazję, nie wiem, gdzieś go zobaczyć w sklepie, w bike parku czy gdzieś, <laughs> zapytajcie, czy możecie się przejechać, bo naprawdę, naprawdę warto. Jeżeli podobał Wam się film, oczywiście łapka w górę, po więcej tego typu treści zapraszam na kanał, no a także jak każdy kanał oczywiście prosi, ja także proszę o subskrypcję. Ja tymczasem się z Wami żegnam, mówił do Was Kuba, trzymajcie się ciepło, cześć!